Wiem, że czekaliście na to bardzo długo, dlatego bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Oto recenzja Samsunga Galaxy S osiem w wersji Plus. Cześć, z tej strony Marcin i dzisiaj powiem Wam o Samsungu Galaxy S osiem Plus po dwóch, no już właściwie niemal trzech tygodniach używania tego smartfona. Pierwszy punkt, nowy design i jak on się sprawdza w praktyce. O co chodzi? Chodzi o to, że te ekrany mają teraz zupełnie inne proporcje, są dużo wyższe niż w starszych modelach, ale zachowały mniej więcej swoją szerokość. Model Plus ma aż sześć i dwie dziesiąte cala przekątnej, model mniejszy, czyli zwykły S osiem, ma pięć i osiem cala. Ogromne wartości, no i powiem Wam, że jednak przy S osiem Plus jest to troszeczkę jak dla mnie już za duża wartość. Smartfon trzyma się bardzo wygodnie w dłoni, ale dużym problemem jest sięgnięcie górnej krawędzi. Jeżeli chcemy dostać się do powiadomień, do, do menu szybkiego, szybkich ustawień, no to niestety musimy tak manewrować tym smartfonem w dłoni. Nie jest to szczególnie wygodne, dlatego najlepiej u-, korzystać z S osiem Plus przy użyciu po prostu dwóch dłoni. Tak się składa, że jestem posiadaczem poprzedniej wersji S-ki, czyli S siedem Edge, no i mam takie bezpośrednie porównanie, jak korzysta się z modelu starszego i z modelu nowszego. I taką główną różnicą jest zakrzywienie, y, krawędzi ekranu. Tutaj w nowym smartfonie w S osiem i w S osiem Plus promień krzywizny jest znacznie mniejszy niż w S siedem Edge'u. Jeżeli w S siedem Plus czasami zdarzały mi się sytuacje, kiedy coś niechcący klikałem, kiedy na przykład trzymając telefon w ten sposób klikałem tą częścią, e, dłoni niechcący w prawym dolnym rogu, tak tutaj w S osiem Plus zupełnie tego nie ma. Do tego Samsung zmienił troszeczkę wyprofilowanie samych krawędzi. W starszym modelu, jeżeli palcem tak przeciągaliśmy po obudowie, to faktycznie czuć było taką ostrą, taki ostry rant. W nowym modelu zupełnie tego nie mamy. Tutaj mamy takie zupełnie płynne przejście od przedniego panelu aż do tylnego. Kolejną nowością, jeśli chodzi o design, są zaokrąglone rogi ekranu. No i jak to się sprawdza w praktyce? No powiem Wam, że jest to taki kompletny bajer. Nie ma to żadnego celu. E, to po prostu ma wyglądać. Jeżeli obawiacie się, że jakieś tam elementy interfejsu będą ucięte, że czegoś nie zobaczycie, no to nie ma się czego obawiać, bo naprawdę to nie przeszkadza, ale też nie pomaga w żaden sposób. A sama budowa tego urządzenia? To jeżeli korzystaliście z S sześć, S siedem, to tutaj nie będzie żadnych zaskoczeń. Mamy dookoła smartfona metalową ramkę, mamy też panel, duży panel szkła z przodu i z tyłu, także jeżeli chodzi o materiały, to jest naprawdę topowa liga. Jeśli miałbym podsumować design tego urządzenia w dwóch krótkich zdaniach, powiedziałbym, że Samsung zrobił duży krok naprzód, jeśli chodzi o zakrzywienie krawędzi i ich użyteczność, natomiast minusem sporym wersji S osiem Plus jest jej rozmiar. Ten telefon jest po prostu trochę za duży. Przejdźmy teraz do samego ekranu tego urządzenia, ponieważ tutaj też warto sobie powiedzieć o nim dwa słówka. Jest to oczywiście ponownie panel Super AMOLED, czyli mamy tutaj faktycznie czarną czerń, która w ogóle nie świeci. Panel ma oczywiście świetne odwzorowanie kolorów, no i dodatkowo te smartfony uzyskały certyfikat U H D Alliance i potrafią wyświetlać obraz H D R, chociaż moim zdaniem jest to taki zabieg marketingowy, ponieważ ja prawdę mówiąc nie widzę dużej różnicy względem S siedem Edge'a.
No dobrze, ale nie ze wszystkim jest tak różowo. Ekrany Super AMOLED dają naprawdę bardzo dobrą jakość obrazu, natomiast one mają jeden problem, a mianowicie odwzorowanie bieli. I powiem Wam, że ten ekran w Galaxy S osiem Plus jest na tyle duży, że to przekłamanie zaczyna być widoczne nawet przy niewielkim nachyleniu. Jeżeli chociaż trochę odchylę ekran od pionu, to już u dołu albo u góry zaczynam widzieć odchylenie, zwłaszcza w kierunku koloru różowego. Nowe proporcje to też oczywiście nowa rozdzielczość, czyli dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści punktów. Natomiast tutaj ciekawostka, ponieważ domyślnie te smartfony mają ustawioną rozdzielczość dwa tysiące dwieście dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, czyli o półeczkę niższą. Prawdę mówiąc, ja zostałem przy tej rozdzielczości, ponieważ i tak nie widać gołym okiem pikseli, a mam wrażenie, że troszeczkę lepiej trzyma bateria na tej niższej rozdzielczości. Taki sam zabieg zresztą stosowałem w poprzedniej wersji S siedem Edge. Powiedzmy sobie słówko o tych nowych proporcjach. Większość aplikacji jest dostosowana jednak do tych proporcji szesnaście do dziewięciu. Niektóre aplikacje faktycznie skalują się, potrafią się rozciągnąć do całej wysokości tego nowego ekranu, natomiast część aplikacji ma na dole i na górze czarne pasy. Na szczęście, jeżeli wejdziemy do ustawień, to możemy w nich zmienić, jak się zachowują poszczególne aplikacje, czyli nawet te, które miały pasy, z reguły możemy rozciągnąć. Bardzo, ale to naprawdę bardzo podoba mi się YouTube i generalnie filmy w tych nowych proporcjach, ponieważ w przypadku YouTube'a możemy każdy film rozciągnąć do wymiarów całego ekranu. Podsumowując część o ekranie. Nowe proporcje w moim przypadku nie sprawiły żadnych problemów, a jeśli chodzi o kolory, jakość, ostrość, czernie, kąty widzenia i tak dalej, wszystko jest na najwyższym poziomie, pomijając może takie drobne problemy z bielą, z balansem bieli, ponieważ przy lekkim odchyleniu smartfona ta biel zaczyna nam skręcać w kolor różowy. Przejdźmy teraz do tematu, który wzbudza chyba największe kontrowersje, czyli do obsługi tego smartfona. Zacznijmy może od tego rzędu przycisków, a raczej jego braku, ponieważ Samsung zrezygnował z tego charakterystycznego elementu serii S. Teraz mamy rząd przycisków ekranowych, natomiast środkowy przycisk możemy wcisnąć. Mamy tutaj coś na zasadzie trzy D Touch z iPhone'a, z tym, że działa ono tylko w obrębie tego jednego punktu na ekranie. Tak naprawdę ta funkcja przydawała mi się tylko w jednym wypadku, kiedy oglądałem film na całym ekranie i kiedy chciałem szybko wrócić do menu głównego. Wówczas nie musiałem najpierw wyciągać tej belki, tylko mogłem od razu, będąc w filmie, wcisnąć mocno ekran, po czym smartfon wracał do ekranu głównego. Jeśli chodzi o obsługę tego smartfona, nie sposób nie wspomnieć o czytniku linii papilarnych umieszczonym tutaj z tyłu. Jest to chyba największa wada tego smartfona, ponieważ ja przez dwa i pół tygodnia nie przyzwyczaiłem się do obsługi tego przycisku. Nie miałem jeszcze smartfona, w którym obsługa tego czytnika linii papilarnych sprawiałaby mi tyle problemów. Nie chodzi nawet o samo umiejscowienie tego przycisku, ponieważ do tego da się w miarę przyzwyczaić, jeżeli ułożymy specjalnie dłoń, ale ramka wokół tego czytnika jest w ogóle niewyczuwalna.
Co więcej, tuż obok leży obiektyw i cały czas przy próbie odblokowania palec trafia na ten obiektyw. Na szczęście Samsung ma inne możliwości odblokowania i są to konkretnie rozpoznawanie twarzy oraz rozpoznawanie tęczówki oka. I co ciekawe, możemy mieć włączone dwa systemy spośród tych trzech w jednym czasie, pod warunkiem, że jeden z nich to właśnie czytnik linii papilarnych. Podsumowując ten krótki dział, wydaje mi się, że w przypadku Galaxy S osiem dla projektantów absolutnym priorytetem był wygląd tego smartfona, a obsługa stała na drugim miejscu. Przejdźmy teraz do kwestii wydajności, czyli jak ten smartfon działa. Na rynku amerykańskim znajdziemy Snapdragona osiemset trzydzieści pięć, czyli najnowszy procesor Qualcomma. Natomiast w Europie smartfony mają Exynosa osiem osiem dziewięć pięć i właśnie taki procesor jest w smartfonie, który trzymam. Do tego mamy cztery gigabajty pamięci RAM i sześćdziesiąt cztery giga pamięci wbudowanej, którą, tak jak wspomniałem, można rozszerzyć o kartę microSD. Dla fanów cyferek podpowiem, że w teście Antutu Samsung Galaxy S osiem Plus uzyskał u mnie sto siedemdziesiąt dwa tysiące punktów, a jego poprzednik S siedem Edge miał sto trzydzieści jeden tysięcy. Ale pewnie najbardziej interesuje Was to, jak na co dzień działa TouchWiz. Przede wszystkim już teraz nie TouchWiz, tylko Samsung Experience, tak ta nakładka się teraz nazywa. No i zacznijmy od pozytywów. Wygląda dużo lepiej niż w starszej wersji. A jeżeli chodzi o działanie, no to cóż, to jest stary, dobry Samsung. Jeżeli mieliście Samsunga, to pewnie wiecie, że ten TouchWiz czasami lubi trochę przylagować, czasami mamy tutaj takie lekkie przycięcia, ale żeby nie było, one trwają naprawdę ułamki sekund i tak naprawdę można ich nie zauważyć. Ja właśnie ich specjalnie szukałem, no i jeżeli się szuka, to się je znajdzie. Podsumowując ten dział, mamy tu naprawdę topowe podzespoły, które powinny wystarczyć na kilka lat działania i obsługi wszystkich najnowszych programów. Natomiast cały czas mamy tą lekko lagującą nakładkę, która już od początku potrafi gubić klatki. Przejdźmy teraz do aparatu. Zacznijmy może od przedniej kamerki, bo tutaj zmieniło się więcej. Teraz ma ona osiem megapikseli, a jasność obiektywu to f jeden i siedem. No i co ciekawe, mamy tutaj też autofokus oraz wykrywanie twarzy. Jeżeli chodzi o wideo z przedniej kamerki, mamy tutaj tysiąc czterysta czterdzieści p w trzydziestu klatkach na sekundę, więc też jest ok. Przejdźmy teraz do tyłu. Tutaj niestety zmieniło się niewiele, ponieważ nadal mamy tę samą matrycę dwanaście megapikseli i obiektyw ze światłem f jeden i siedem. Jest on stabilizowany optycznie, ale to samo mieliśmy w Galaxy S siedem i S siedem Edge. Ja powiem szczerze, że nie widzę praktycznie żadnych różnic względem S siedem Edge'a, jeśli chodzi o jakość zdjęć. Jeżeli robimy zdjęcia w ciągu dnia, ta jakość jest właściwie taka sama. Naprawdę nie sposób odróżnić, które zdjęcie powstało z nowe, na nowym smartfonie, a które na starym. Jeżeli natomiast weźmiemy zdjęcia nocne, no to tutaj faktycznie coś zostało poprawione i Galaxy S osiem Plus działa troszeczkę lepiej niż starsza wersja. Tutaj główną zaletą jest to, że w nocy lepiej jest dobierany balans bieli.
W starszej wersji, kiedy mieliśmy takie światła żarowe, na przykład latarnie uliczne, często balans bieli skręcał w kierunku takiej pomarańczy, wszystko było takie cieplejsze. Teraz w nowej wersji smartfona wszystko jest dużo bardziej naturalne, ten nocny balans bieli wypada naprawdę sporo lepiej. Co warto podkreślić, do aplikacji aparatu, mimo że nie mamy przycisku fizycznego na dole, możemy wejść skrótem, korzystając z tego przycisku bocznego. Wciskamy go dwa razy i jesteśmy. Możemy już fotografować. Wejście do aparatu jest bardzo szybkie, ale także ustawianie ostrości i sama reakcja na przycisk migawki jest po prostu natychmiastowa. Tutaj nie mamy tego laga, że wciskamy przycisk, a zdjęcie robi się ułamek sekundy później. Nie. Jeśli chodzi o wideo, tutaj warto powiedzieć, że Samsung dodał stabilizację wideo w nagraniach cztery K, czyli coś, czego musieliśmy zrezygnować w przypadku S siedem. Jak to działa w praktyce, możecie zobaczyć na filmie. Podsumowując, w kwestii aparatu zmian jest niewiele w stosunku do poprzednika, no i czy to dobrze, czy to źle. Z jednej strony dobrze, ponieważ poprzednik miał rewelacyjną jakość zdjęć, więc tym samym nowy model też ma taką samą jakość. No ale z drugiej strony jest to troszeczkę zawód, ponieważ minął rok. Poza tym smartfon jest dużo droższy niż poprzednik, więc tutaj myślę, że Samsung mógł spróbować zaimplementować jakieś nowsze rozwiązania. Przejdźmy teraz do kwestii audio w tym smartfonie. Zacznijmy może od wbudowanego głośnika. Tak jak we wszystkich smartfonach Galaxy S, taki w S osiem ten wbudowany głośnik jest po prostu bardzo, bardzo kiepski. No i co więcej, ten głośnik możemy bardzo łatwo zakryć. Także wbudowany głośnik to jest ponownie rozczarowanie. No ale mamy tutaj też coś innego dla fanów dźwięku, ponieważ Samsung Galaxy S osiem ma wbudowany trzydziestodwubitowy przetwornik D A C, co na pewno spodoba się fanom dobrej jakości dźwięku. I co więcej, w pudełku mamy przewodowe słuchawki firmy A K G o wartości dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. I one grają naprawdę bardzo dobrze, jest to duży krok naprzód względem poprzednich słuchawek dodawanych do Samsunga. Poza tym mamy tutaj też ciekawą nowość, czyli Bluetooth pięć zero. Jest to nowa technologia, która pozwala nam wysyłać dźwięk na dwa urządzenia Bluetooth jednocześnie. Mogą to być dwie pary słuchawek, słuchawki lub głośnik. No i to powinno działać, aczkolwiek ja powiem, że mi nie udało się uruchomić tej funkcji. Nie wiem, co było przyczyną, w każdym razie mi nie udało się uruchomić strumieniowania na dwa urządzenia jednocześnie. Powiedzmy sobie jeszcze chwilę o nowym asystencie Bixby. Bixby ma tak naprawdę kilka odsłon. Pierwszą jest Hello Bixby, czyli taki ekran, który jest na, mm, po lewej stronie od ekranu głównego. No i tutaj mamy takie karty, bardzo podobne do kart Google Now. Tutaj mamy na przykład pogodę, jakieś wiadomości z kraju, mm, powiadomienia z naszego kalendarza i tak dalej, i tak dalej. Możemy też aktywować ten ekran przyciskiem tutaj z boku.
I tutaj ciekawostka, ponieważ możemy przemapować ten przycisk. Jest do tego specjalna aplikacja, która w ogóle nie wymaga roota. Możemy w niej podpiąć pod boczny przycisk, na przykład otwieranie wybranej aplikacji typu, nie wiem, Facebook Mail. Ja akurat przypisałem sobie ściąganie górnej belki powiadomień. Co więcej, Bixby działa też w aplikacji aparatu, ale to jest takie działanie połowiczne, ponieważ możemy nakierować aparat na, na jakiś obiekt. Mamy u dołu taki przycisk Bixby, jeżeli go klikniemy, to faktycznie pojawia się taka ramka, która skanuje nam ten obiekt. Bixby potrafi nam pokazać podobne obrazy w stosunku do tego, co właśnie sfotografowaliśmy. No i nie mamy tutaj tych wszystkich funkcji dostępnych w anglojęzycznej wersji Bixby, czyli na przykład możliwości kupowania tych produktów, możliwości na przykład sprawdzenia informacji o jakimś budynku, możliwości rozpoznawania etykiety wina. Nic z takich rzeczy nie znajdziemy. Przejdźmy teraz do akumulatora tego urządzenia. No cóż, jest na pewno gorzej niż w Galaxy S siedem Edge, to mogę powiedzieć. Jeżeli w Galaxy S siedem Edge po takim standardowym dniu używania smartfona bez jakichś tam szaleństw miałem na koniec dnia około trzydzieści do trzydziestu pięciu procent baterii, tak tutaj mam około dziesięć procent. Jeżeli chodzi o konkretne liczby, tutaj średnio smartfon wytrzymywał mi pięć godzin pracy na włączonym ekranie. No nie jest to oczywiście zły wynik, aczkolwiek są na rynku smartfony, które trzymają spokojnie na przykład siedem godzin. Także jest dobrze, ale mogłoby być trochę lepiej. No i na koniec odpowiedzmy sobie na to najważniejsze pytanie, czyli czy warto kupić Samsunga Galaxy S osiem Plus. Tutaj oczywiście dochodzimy do kwestii ceny. To urządzenie jest niesamowicie drogie, ponieważ Samsung wycenił je na trzy tysiące dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych. Te smartfony bardzo drożeją. No i cóż, pytanie, czy warto? Jest to urządzenie, które absolutnie wybija się designem. Jeśli chodzi o wygląd, myślę, że to jest taka nowa era w designie. Już teraz nie ma od tego odwrotu. Kolejne smartfony Samsunga będą tak wyglądały. Komu bym nie pokazał tego smartfona, każdy zwraca uwagę na te cienkie ramki. To jest po prostu nowy etap. Ale nie jest to smartfon bez wad, co słyszeliście w tej recenzji. Jeśli chodzi o taką specyfikację, możliwości i tak dalej, jeżeli chodzi o taki czysto użytkowy punkt widzenia, no to myślę, że cena jest zdecydowanie przestrzelona, ponieważ możecie znaleźć smartfona o takich samych osiągach spokojnie, o na przykład tysiąc złotych taniej, czy wręcz może nawet tysiąc pięćset złotych taniej, jeżeli dobrze poszukacie. Ale jeżeli zależy Wam na designie, na tym takim feelingu, na odczuciu korzystania z czegoś takiego nowego, przełomowego, no to myślę, że nic lepszego nie znajdziecie. Podsumowując, rozum podpowiada nie, serce podpowiada tak. No i tu pytanie do Was, czy kierujecie się sercem, czy rozumem? Dzięki za Waszą uwagę. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o Samsungu Galaxy S osiem Plus, czy podoba Wam się ten telefon i czy kupilibyście go. Jestem tego bardzo ciekaw. Przy okazji zostawcie nam łapki w górę, zasubskrybujcie nasz kanał. No i cóż, do zobaczenia następnym razem. Cześć!